Szanowni Państwo, jesteśmy w okolicach stacji Kraków Bieżanów. Tutaj stoją nieużywane wagony. Jest również słynna wieża do obrządzania parowozów. Ale chciałem Państwu zwrócić szczególną uwagę na to, jak tutaj wygląda. Proszę zobaczyć. Pełno śmieci. I pełno porozbijanego szkła. Prawdopodobnie z wagonów, które wcześniej tutaj stały. Proszę zobaczyć. Szkoda troszkę, że ludzie tak nie szanują po części dobra wspólnego, a na pewno kawałka naszej historii. Mam nadzieję, że materiał odrobinkę Państwa zainteresował i serdecznie zapraszam do oglądania kanału Patataj.